Witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będziemy testować klasyczny rower z PRL-u Ukraina. To jest akuratnie egzemplarz z 86 roku. Tutaj ma fajnie wybity rocznik na tej ramie. Z drugiej strony mamy numer. Jestem tutaj w fajnych terenach. Przejedziemy się dzisiaj tym rowerem i popatrzymy, co tutaj fajnego na polskiej wsi można zobaczyć. Powiem wam, że jak byłem tutaj miesiąc temu przed wyjazdem do Stanów, to była jeszcze fajna szutrowa droga. Niestety położyli teraz asfalt, no ale nic. <laughs> Patrzyłem, że ten rower Ukraina, słuchajcie, to jest konstrukcja w ogóle niemiecka z lat 40. i od 46 roku najpierw ZSRR, a później właśnie na Ukrainie je klepali. Ale bardzo wyważona jest. Bardzo jakaś taka jest... No po prostu fajnie się jeździ, bo ja myślałem, że to będzie jakiś tam złom, że tak powiem. A tutaj popatrzcie, jak to śmiga. Co najlepsze, w rodzinie od nowości, od 86 roku, kupiony w GS-ie, oryginalny kolor, patyna. Patrzcie, jak to leci. Wiem, że tutaj zacznę odcinek, bo zobaczcie, jakie tutaj jeszcze jest gospodarstwo. Są zwierzęta, tam siano ze stodołu wystaje, tu jakaś rawka wisi, jakiś tłok na oknie. Słyszałem, że też tutaj w PRL-u jeździli motocyklami, ale no nie ma teraz gospodarza, więc może następnym razem zagadamy. O, daje radę ten rower, no. Leci jak burza, powiem wam, i jakoś człowiek się nie męczy bardzo. Mimo że nie ma przerzutek, mimo że nie ma tutaj hamulców przednich, jest tylko torpedo, czyli obracając pedały do tyłu możemy zahamować, ale i tak jest przyjemność z jazdy naprawdę fajna. I wjechaliśmy na ulubione dróżki, przeze mnie przynajmniej. On się od razu przypomina dzieciństwo, jak z dziadkami spacerowałem po takich dróżkach właśnie polnych. To jest najlepszy klimat, dlatego szkoda, że ten asfalt tam został położony, no ale cóż, wszędzie idzie mechanizacja i nowoczesność. Jedziemy do lasu.
I słuchajcie, charkowska fabryka rowerów produkowała tego po prostu miliony. Do Polski, do tych wszystkich pewnie krajów NRD i takich tam innych. O matko, od 46 do chyba 95 aż to tłukli. Taka to była konstrukcja. Ciekawy jestem też, pewnie są tutaj różni rowerzyści, znawcy rowerów. Z jakiego to niemieckiego motocykla to zerżnęli. Znaczy motocykla, motocykle też niemieckie kopiowali, ale rower Niemcy musieli też mieć w takim razie fajny. O, to jakiś młodnik. Uhu. Ale tak, tu mamy kierownicę chromowaną. Zobaczcie, takie są gumowe manetki. Tutaj góra widelca też chromowana. Mega prosta konstrukcja. Tutaj dodatkowo jeszcze jest schowek na narzędzia. Tak dziwnie się przyzwyczaić na początku bez żadnych przerzutek, bez niczego przy kierownicy. No ale powiem wam, że tutaj mam takie kółko 3 km. Wczoraj zrobiłem to kółko też tak starym rowerem, nie tym, ale innym. A teraz już jestem w połowie tego kółka i nie jestem jakiś zmęczony. Dzisiaj miała być w ogóle żniwa u teścia, ale chyba coś nie wyjdzie, bo zaczyna padać deszcz. Zobaczcie, jaki bociek sobie chodzi po polu. No, także fajna sprawa. No, młodzi ludzie mogą nie kojarzyć, ale pewnie tutaj dużo ludzi ogląda. Może macie jakieś wspomnienia. Pewnie masa tych rowerów poszła na złom, więc podejrzewam, że teraz już ciężko. Nie sprawdzałem ile. Może zobaczę gdzieś tam z ciekawości, w jakiej cenie są teraz takie rowery. Ale myślę, że to będzie wartość rosła. Ja sam swojego składaka miałem kiedyś składaka, no to niestety też go nieopatrznie wyrzuciłem na złom, a teraz bym chętnie sobie nim czasami może pojeździł gdzieś.
O, zobaczcie, tam krowy się pasą koło drzewa. No fajny taki wiejski klimat. Polski też lubię bardzo, żeby nie było, że tylko Ameryka. <laughs> Jadę, słuchajcie, z moją małżonką, z teściem i z dzieciakami. Janek już też się nauczył jeździć na rowerze, 4 latka już śmiga. I to jest fajna sprawa, taki rodzinny wypad na rowery. Aj, czekaj, bo będzie zaraz wypadek na wizji, no.
O! No, zaraz będzie kraksa. Się zjadę z tym.
No, ale to co, mówisz, że w GS-ie go kupiłeś?
India. No, to kiedyś, to znaczy, to nie, nawet ja, tylko mama kupiła, nie? Bo pojechała do, tam, ja nie wiem, na zakupy czy na coś i w pewnym momencie patrzę, rowery są. No to jak są rowery, no to nie będę się śmiał jak w dowcipie, że dawali po 3, ale <laughs> to wziąłem 3, tak nie było.
Trzeba brać.
W każdym razie można było kupić, a kupienie roweru w tamtym czasie nie było takie proste. To po prostu jak rzucili, to były, a jak nie rzucili, no to niestety jechałeś po rower i wracałeś bez roweru, bo roweru w sklepie nie było, nie?
No tak.
No i mama kupiła rower, 10 km przez las przyjechała. Zadowolona, dziadek spojrzał na niego, ale trochę daltonista im był, no to jest zielony, to prawda, rower, nie? A ojciec mówi, a jakaś taka żółta cholera. <laughs>
<laughs> A co, wcześniej nie było żadnego? Nie mieliście czy jakieś po niemieckie?
Nie, no mieliśmy, tylko że wiesz, były, no to nie jest pierwszy egzemplarz tego Urala, nie? Bo wcześniejsze też były, no ale to wiadomo, jak nas w domu była szóstka, rower nie miał za dużo szans, nie?
Mhm. Aha, no tak.
No bo, no mój Boże, bo eksploatacja była niesamowita, nie?
Eksploatacja była.
Rodzice zawsze tam nawet w pewnym momencie nam, no nie dawali tego rowera, no bo to się moment rozgraciło, a myśmy szaleli, a zresztą nie było dróg asfaltowych, nie?
No tak.
Tylko te, po tych łąkach, po tych dziurach, pod tym się nie patrzyło, że nie daje rady, a Ukraina była na tyle mocna, że dawała z tym radę.
Dzień dobry, krówki. O Jezu, przepraszam, że was tak wystraszyłem, no. Nie chciałem. Nie chciałem. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj się mleka już chyba nie doi ręcznie. Coś podejrzewam. Co, mówisz, pamiętasz, ile kosztował wtedy taki rower?
A tak. No jak chodziłem bo tutaj w tej miejscowości w zasadzie była szkoła ośmioklasowa, nie?
Mhm.
I to jest, pod wieś należały trzy wsie oddalone od siebie dosyć daleko, bo 2 km, 2,5 km, nie 3 km.
I no co bogaci to tam dzieciom kupiły, no bo żeby do szkoły dzieci miały jak dojechać, no to kupili takie rowery, nie? No tylko takie były dostępne, to nie było, że składaka czy Bóg wie co, tylko tak te były dostępne, nie?
No, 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 no.
I wtedy pamiętam taki rower kosztował 750 zł. No to w latach powiedzmy 70. 750 zł to było mnóstwo pieniędzy. To nie było prze tego. No jak sobie przypomnę, jak poszedłem do pracy i pierwszą pensję już powiedzmy po 80.
Widzisz, co można było kupić wtedy?
No ja mówię, no ja 750 zł to było mnóstwo pieniędzy w latach powiedzmy 70. No ja w 70, 80, nie, w 78 jak poszedłem do pracy, no to moja pierwsza pensja, i to można powiedzieć w górnictwie, nie, wynosiła 1500 zł, no to skala mówi sama za siebie, nie?
Mhm.
Czyli wcześniej kosztował, czyli jeszcze tego. Także bardzo, bardzo, bardzo drogie. To nie były tanie rzeczy, panie.
Nie były tanie rzeczy, no.
No, także w tych cenach klasował się taki rower. Ale za to jaki wytrzymały, no, mając 40 lat, no Marcin na nim śmiga.
No.
Nie należy do... <laughs>
Z najlżejszych
No.
daje radę, no.
Coś tam skrzypi, coś tam przyciera, ale no nie pamiętam, chyba złotówkę czy coś.
No, ale fajnie właśnie.
No to 750 butelek by musiał znaleźć i sprzedać.
<laughs> No tak.
No to mój ty Boże.
No. O, ciekawe, czy będą dzisiaj kosić, myślisz, czy nie?
No nie wiem, nie wiem, zobaczymy to.
Przez ten deszcz chyba znowu, nie?
To znaczy tak, no troszkę pokropiło, ale taki deszcz nie zaszkodzi, bo teraz jest wiaterek. Może przypadkiem się uda, zobaczymy. Zaraz jeszcze jakiś czas jak będzie.
No i koniec przejażdżki. Koniec przejażdżki. O, tutaj troszeczkę rozchodzi się ta skóra, ale powiem wam, że o, tutaj była awaria mała błotnika już wcześniej. Ale po takiej trasie jakby czuję się dobrze. I to siodełko bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy jeszcze jakiś schowek, ale nic nie ma w schowku. Tu. Druga strona. Druga strona też tu wszystko fajnie. Wszystko fajnie wygląda. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzisiaj taki odcinek właśnie o testowanie roweru. Wiejski fajny klimat. Jest już kilka tutaj chyba odcinków też, bo raz jakiś gdzieś tam traktorem jeździłem. Raz, co tam jeszcze tutaj robiliśmy? Zwoziliśmy drewno chyba. I był teść, teść był też, ale test śledzia.
Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej.
Podniesiesz wiatr?
Podniosę, no.
Dociągnij do siebie.
Dobra. O, weszło. Zobaczcie, jaka tu szopa rewelacyjna. Jeszcze będzie trochę koszenia dzisiaj chyba. Co, wyjedziesz? O. Matko, ale ty masz tu skarbów różnych.
Niestety nie wyjadę.
Nie wyjedziesz? Czemu?
No, muszę go cofnąć i odpiąć, bo popatrz.
Czekaj, już patrzę. Matko, ale tu skarbów jest. Aha, to jak ty tu wjechałeś?
No wiesz, rękami był dociśnięty. I trzeba tak, tu cofnąć go tu.
Aha.
Do tyłu. Tak, jeszcze, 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 jeszcze.
Aha. O.
Jeszcze, tak. I teraz go zacipimy.
No. Dobra, to trzymaj. Niech ciofa. A. Kawałek? Dobra, weszło. No, teraz wyjeżdża, ale tu na milimetry widzę. Mam dla Ciebie jeszcze ważną informację, bo w tym roku w sierpniu będzie możliwość spotkania się na żywo. 14-17 sierpnia, największa impreza nad polskim morzem, nad Bałtykiem, Bike Week Łeba, czyli takie spotkanie motocyklistów, ludzi z pasją, ludzi kochających motoryzację, dobrą zabawę.
Konkursy, przebrania, parady nocne, dzienne, bardzo dużo się tam dzieje. Od 15 lat właśnie to organizuję dla takich ludzi wolnych, dla easy riderów, którzy lubią się dobrze bawić i możliwe, że akuratnie też będziesz chciał przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda. Wszystkie informacje znajdziesz na mojej stronie internetowej www.motozloty.com. Tam są też bilety, informacje i wszystko co inne. Serdecznie Cię zapraszam. Mam nadzieję, że się widzimy w tym roku w Łebie.
Tymi oddechami. Bike Week w Łebie nie ma nic lepszego. Słońce, plaże, wolność i uśmiechy każdego. Motocykliści wolni.